Przez to, że Krzysiu się spóźnił, a teraz jeszcze rozmawia na lekcji, wszyscy proszę wyciągnąć karteczki, piszemy niezapowiedzianą kartkówkę. Ty, a z jakiej w ogóle racji, weźcie wy mi powiedzcie? Nie wiem, czy wiecie, ale ogólnie odpowiedzialność zbiorowa, kochani, to jest coś, co sobie nauczyciele wymyślili i to jest niezgodne z prawem, regulaminem, statutem szkoły i wszystkim innym. Cześć, ja jestem Audiolog, czyli pogromca szkoły, a to jest odcinek Idiotyzmy szkoły. Ech, odpowiedzialność zbiorowa. Lecimy z odcinkiem Bang! Puf! Słuchajcie, bardzo często piszecie do mnie wiadomości, że nauczyciele ogólnie zachowują się wobec was karygodnie. Znaczy, wy tak naprawdę nie wiecie, że to jest karygodne zachowanie, no bo nie znacie swoich praw, regulaminów, jakichś i tak dalej, innych rzeczy, które powinny być przestrzegane przez nauczycieli. Bardzo często w tym odcinku na temat praw ucznia pisaliście: no, ale istnieje jeszcze przecież statut szkoły, który jest ważniejszy. Owszem, zgadzam się, kochani, z wami bardzo, ale to bardzo. Dlaczego? Otóż dlatego, że statut szkoły jest jeszcze bardziej rygorystyczny wobec nauczycieli niż w ogóle same prawa ucznia. Chciałbym wam przeczytać jeden tekst na temat samej odpowiedzialności, kochani, zbiorowej, napisany przez ludzi mądrzejszych i zaznajomionych w prawie ode mnie. W przepisach oświatowych nie funkcjonuje pojęcie odpowiedzialności zbiorowej uczniów. Nie ma więc podstaw prawnych do karania wszystkich uczniów w klasie, jeśli nauczyciel nie może ustalić osób winnych niewłaściwego zachowania. I co wy na to? Jednym słowem, w statucie szkoły jest opisany cały zakres karania uczniów. No tam oczywiście aż do wyrzucenia ze szkoły. Jednak tak naprawdę, moi drodzy, ta całe no to teraz wszyscy piszą kartkówki sprawdziane i inne czary mary, to jest, moi drodzy, wymysł nauczycieli, gdy tak naprawdę nauczyciel nie potrafi sobie poradzić z danym uczniem. Wtedy, to jest w ogóle według mnie, tak abstrahując od wszystkiego, totalnie z pupy. Dlaczego wszyscy nagle mają nienawidzić jednej osoby za to, że rozmawiała na lekcji, ale to, moi drodzy, nie jest podyktowane tym, że wy tej osoby nienawidzicie, tylko tak naprawdę wy zaczynacie jej nienawidzić przez nauczyciela, który powiedział, to on jest wszystkiemu winny, to jego wina i to on ponosi odpowiedzialność za wszyscy, za całe wasze zło w tej szkole. No nie, tak naprawdę, moi drodzy, tym złem w tym właśnie momencie jest nauczyciel, który łamiąc totalnie prawa oświatowe, karze wszystkich was za coś, za co w ogóle nie powinien i nie ma prawa. Sam pamiętam, jak jeden misiaczek do mnie kiedyś napisał i zapytał się, Audiologu, powiedz mi, no bo kiedyś, kiedyś na lekcji zginęła kreda i pana nauczycielka powiedziała, że wezwie policję, jeżeli się nie, nie znajdzie ta kreda. I co my wtedy mamy zrobić? Kochani, jeżeli nauczyciel będzie was straszył wzywaniem policji za takie barachło, to wtedy wiecie, co zróbcie? Proszę, wzywaj. E, mandat za nieuzasadnione wzywanie policji jest całkiem fajny, więc myślę, że nauczycielce odechce się wzywania policji za takie głupoty. <laughs> A tym bardziej, kochani, to jest niska szkodliwość czynu, czyli jednym słowem, jeżeli ktoś by ukradł kredę, policja by przyjechała, no tam przychodzą, dzień dobry, co się stało, my tutaj z policji jesteśmy. Nauczycielka, no, no bo proszę pana, on ukradł kredę. Nauczyciel tak spojrzy, spojrzy na nauczycielkę, pani pójdzie z nami. No i dupa, no i dupa, no i nie ma lekcji do końca lekcji, niech wzywa. Pamiętajcie, kochani, że tak naprawdę cały ten system kar i nagród w regulaminie szkolnym jest bardzo, bardzo dobrze wypisany w prawie oświatowym i ogólnie w e, statucie szkoły, dlatego polecam go nawet sobie przeczytać, też kiedyś będzie na ten temat odcinek, więc powiem po prostu, za co możecie być karani. Ale jeszcze druga sprawa, kochani, jest taka, że bardzo często na przykład nauczyciel nie potrafi znaleźć winnego danej no zbrodni jakiejś tam, nie? I wtedy najczęściej spada trop na największego jakiegoś łobuza w szkole. I w momencie, kiedy on nie zrobił tego, ma pełne prawo do obrony własnej wartości, własnego słowa i ogólnie niewinności przede wszystkim, kochani, swojej. No bo, nie wiem, powiedzmy, wyobraźmy sobie taką sytuację. Przychodzi nauczycielka do sali. Ten, kto mi wsypał sól do kawy, teraz ma się przyznać, bo jak nie, to wszyscy będą pisać kartkówkę. O, i to jest, moi drodzy, właśnie to, o czym mówiłem. Nauczyciel nie ma prawa nikomu narzucić winy, jeżeli nie może jej po prostu udowodnić. Nie? Dlatego pamiętajcie, misiaczki. Nauczyciel, kochani, nie jest Bogiem, stwórcą i ogólnie super mega jakimś nadczłowiekiem, tylko jest, <laughs> no teraz jeszcze w dzisiejszych czasach, kurczę, gdy tak naprawdę nie ma nauczycieli, są brani ludzie z łapanek, którzy nie mają dokład- dokładnie przeszkolenia pedagogicznego, nie wiedzą dokładnie, jak mają uczyć, tylko przychodzą, no dzień dobry, ja bym chciała was nauczyć matematyki. No to dzisiaj sobie popiszemy same cyferki i zrobimy milion zadań. Mo, ha, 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 ha. No. Albo jakieś tam, nie wiem, nie no, szkoła, ja pierdzielę. To były najlepsze dni. Ja pamiętam, że jak ja skończyłem edukację, to ja tak wychodzę. O. Pamiętam, że na zakończeniu gimnazjum tam wszyscy płakali, my z kumplem wychodzimy. Yeah, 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 yeah. Więc następnym razem, jeżeli nauczyciel, kochani, wbrew całemu prawu i wszystkim prawom, jakie są w ogóle, powiedzą, to teraz cała klasa pisze kartkóweczki przez tego gościa, to możecie się śmiało zapytać, że chcesz łamać nasze prawa, prawa oświatowe i dodatkowo jeszcze statut szkoły.
A ty kurwa kim jesteś?
To co, misiaczki? Kolejny idiotyzm za nami, a tymczasem zjedzcie mięso, ziemniaki możecie zostawić, bądźcie grzeczni, jak chcecie, możecie walnąć suba, łapkę w dół, górę, bok, średnik, o, albo na przykład w czapkę. No i co? Miejcie zarąbisty dzień, kochani, życzę wam super mega poniedziałku. Wiem, że był do dupy, no bo bądź co bądź poniedziałek, ale kochani, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć! Pęk! Nie rozumiem totalnie tego, gdy nauczyciel na uczniów jest zły. Jeśli nie potrafi zainsta- zainstalować ich ja, zainteresować lekcją ich, no to wtedy po prostu z niego jest nauczyciel zły.